Hej, witam Was na moim kanale. Dziś kolejny odcinek naszej przygody z figurkami Funko Pop. E, jako że jestem wielkim fanem Predatora, e, jedynki, dwójki i Predators, ale w moje ręce trafił popek z filmu The Predator, czyli takiej tej e, najbardziej ostatniej części o przygodach Predatora. Uważam go za kompletną porażkę. No ale gdzieś tam sobie e, takiego popka sprawiłem. E, jest tam kilka takich e, figurek. Jest Predator, jest Super Predator, jest Predator Dog. E, czyli taki, taki pomysł, który był, e, chociaż nie, to były wtedy inne zwierzęta, jak takie psy, które miał w Predatorsach. E, a tutaj powiem wam, kompletnie nie, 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 nie trawię tego filmu, ale gdzieś tam trafiłem właśnie takiego popka. Chciałbym go wam pokazać, bo wygląda jak dosyć klasyczny taki Predatorek, czyli ma tą maskę, ma klasyczne, klasyczne kształty, wszystko jest ok. Także może być do kolekcji Predatorów, tym bardziej, że będę chciał, proszę, tak się prezentuje, tym bardziej, że będę chciał pokazać wam w tym odcinku taki mały, mały przegląd Predatorów. Tak prezentuje się najstarszy Predator. Będą to wszystko wersje w maskach, nie będę tutaj, nie szukałem już wersji bez masek. Są to wersje z maskach, czyli to jest Predator z jedynki, taki bardzo klasyczny, to typowa taka budowa tych najprostszych popów, zaciśnięte pięstki, e, gruby, duży korpus, no tak prezentowały się te, te popy. Już kiedyś mówiłem o tym, że miały taki swój urok, ta, ta prostota była taką, taką, można powiedzieć, ich małą zaletą. Teraz poszło to bardzo w kierunku szczegółów, także no, jedni są zachwyceni, jak to szczegółowo teraz Funko robi te popy, inni, piszemy to, inni nie do końca, bo wymagają wtedy od tego nie wiadomo czego, a jest to zwykła, no można powiedzieć, jak na standardy takie światowe, taniutka figurka z plastiku, także no są plusy i minusy. Dla mnie ten Predator jest bardzo, bardzo fajny, jest moją, u mnie stoi cały czas na półce z, tym, z tą głową Predatora, z takim tym popiersiem. Gdzieś to pokazywałem wam na jakimś filmiku, także możecie sobie poszukać. I jest to jeden z moich ulubionych popów. Dobrze. E, tutaj w tej kolejności, no to teraz powinien być właśnie ten Predator z tych The Predator, bo tak mniej więcej one się ukazywały, czyli coś takiego.
No, Predator jak Predator w porównaniu z tym, z tym starszym jest, ta główka jest jak gdyby jeszcze większa, a ten tułów jest trochę mniej taki nabity i jest już bardziej szczegółowy, także tak prezentują się te dwa Predatorki. Później dostaliśmy genialnego Predatora z jedynki też, ale w wersji takiej, tam też był Arnold, i w wersji takiej z, z bardzo szczegółową już budową i w tej, w tym wydaniu, gdy wychodzi z wody, jest to taki krótki fragment, kiedy takie te wyładowania elektryczne, elektrostatyczne pokazują mu się na jego, na jego kombinezonie, czy na jego tym kamuflażu. No nie do końca jest to też takie, takie realistyczne, no bo jak mógł mieć ten kamuflaż na włosach, czy gdzieś tam, no rozumiem, że ta siatka była tym kamuflażem, no są tu takie rzeczy, do których można było się przyczepić, ale efekt był znakomity, fantastycznie to wyglądało i takiego dostajemy fajnego, fajnego Predatorka. Proszę. I tutaj też znów porównanie do tego, do tej wersji takiej najprostszej, także no widać, że tutaj o wiele więcej tych szczegółów i na tej masce, i na tych dreadach z tyłu, na samym tym jego, jego wyglądzie jest tutaj tego dość dużo szczegółowo pokazane. A później dostaliśmy już mega, mega fajną serię z Predatora z dwójki, czyli ten, ta wersja miejska. I tutaj też fajnie zadbano o szczegóły. Jest tu już trochę inny ten Predator, także tu jest akurat w wersji tej exclusive, gdy jest ranny, ale mamy go też w wersji bez maski. A nie, to jest ten Elder, ten, ten, który przybywa na końcu. I mamy tego w wersji z włócznią i z czaszką, także też jest, też jest super. No oczywiście był już na filmikach, ale w tym, w tym odcinku po prostu chciałem Wam pokazać te, ten przekrój przez te Predatory, czyli zrobimy sobie taki, taki, o, taki fajny, fajny, fajną ustawkę. Ustawka dość, dość popularna po wyborach słowo i w wyborach, ale to już takie. I mamy takie fajne cztery, cztery Predatory.
Piszcie, komentujcie, czy macie, czy podobają Wam się Predatory, czy coś jeszcze powinno być z Predatora, bo wydaje mi się, że no tutaj jeszcze ta trójka jest niewyeksploatowana przez Funko. Nie ma tam chyba licencji, bo nic się nie pokazało, ale no jest to potencjalny taki temat, bo tam mógłby być ten Nolan, czyli ten, ten wojownik w masce Predatora. Tam były też różne te Predatory, które ze sobą walczyły, także one też mogłyby się pojawić, bo tam były zupełnie inne maski, ale to, to już taki, taki poza, poza głównym tematem. No jest tutaj tych Predatorów dość dużo. Tam jest kilka. O, ten ma troszeczkę, troszeczkę tutaj. Dobra. Jest tych Predatorów dość dużo. Gdyby ktoś chciał zbierać całą tą serię, no to są to już grubsze pieniążki, bo tam te kilka tych wersji jest dość drogich, szczególnie na przykład wersja taka ta niewidzialna, to są już, już grubsze pieniążki, także polecam na pewno te z dwójki, bo są bardzo, bardzo fajnie zrobione i jeszcze normalnie dostępne w normalnych pieniążkach, także tutaj nie trzeba, nie trzeba szaleć z wydatkami, żeby mieć fajne Predatory na półce, a to zawsze, zawsze plusik. Dobra, tam gdyby ktoś pytał, o ten przyjaciel to jest, e, to jest wielki osiemnastocalowy Predator od N E C I, czyli ponad pół metra Predatora w tej wersji klasycznej. No, nie mam w tej chwili już małych Predatorów od N E C I, wszystkie posprzedawałem, także został mi tylko ten duży i to po piersie, także to mi, to mi wystarcza w mojej kolekcji. No i teraz ten przyjaciel tutaj gdzieś się pojawił. Nawet fajnie mi w tej chwili tutaj pasuje, bo jest trochę inny, ma inną tą maskę, te czerwone, czerwone podświetlone oczy, to też coś takiego innego, więc niech sobie będzie. Na pewno nie będę gdzieś tam szukał i płacił za drogo za Predatory z tego filmu właśnie The Predator, bo, bo nie podobał mi się i tutaj ten jeden pewnie będzie takim tylko wyjątkiem w kolekcji. Dobra, dziękuję wszystkim starym widzom, nowym widzom. Piszcie, komentujcie, jeśli coś wam się podobało, nie podobało. Namawiajcie znajomych do subskrybowania, bo coś tak słabiutko to idzie. I oczywiście zapraszam na następny filmik. Do następnego. Hej!